Witam Was, firma Power Dej. Chcemy Wam pokazać instalację, którą robiliśmy 2 lata temu. Pojechaliśmy na serwis sprawdzić, jak to wygląda po takim czasie. Jak to widzimy, zaczynamy od rozdzielni AC, jakie styki trzeba podokręcać, zobaczyć, jak to wygląda wszystko. Jak widać, wszystko jest dokręcone, nie ma luzów i po kolei jedziemy dalej. Wszystko trzeba sprawdzić. Trochę to jest nudne, jak to widzicie, ale chcę Wam pokazać, tak na rzeczywistości jest, żeby nie było jakichś później przekłamań, że coś tam jest wyretuszowane, ale to tak jest, jak widzicie. A tutaj mamy falownik Fronius, przez 2 lata ładnie pracował i cały czas pracuje, nic, żadnych problemów, cały czas pod naszym monitoringiem i firmy Fronius. To jest jednak dobry sprzęt, oczywiście też kosztuje.
Idziemy też do rozdzielni, tam gdzie jest podłączona cała instalacja fotowoltaiczna. Tam też dokręcimy, sprawdzimy, czy wszystko jest na swoim miejscu, trzyma się, nieupalone oczywiście. I jedziemy z tym. Teraz po skończeniu oględzin, po dokręceniu zakładamy naklejki. 2 lata temu nie było wymagane, teraz muszą być naklejki z informacjami całej instalacji.
Teraz sprawdzimy uziom. Czy mieści się w normach? Na pewno tak. Teraz idziemy na dach. Najbardziej czekałem na tą część programu. Zobaczyć, co się dzieje pod panelami, pod blachodachówką i zobaczyć, jak to wszystko tam wygląda. Ciekawy mnie też silikon dekarski właśnie. Teraz widać, jak jest po 2 latach, jest nadal elastyczny, ciągliwy i spełnia swoją funkcję.
Ciekawiło mnie też, jak tam są śruby, klemy podokręcane, ale wszystko trzyma, jest dokręcone, tak jakby wczoraj ktoś to robił. Tutaj są dwa stringi, bo są dwa poziomy ułożenia paneli, więc instalacja działa niesamowicie, klient jest zadowolony. Jak widać, nigdzie przewody nie wiszą, instalacja zrobiona bardzo dobrze, więc patrzmy, co dalej się dzieje. I opaski chałupa też trzymają, nie skruszały, nie puściły. Super. Jak widać, panele nie zapadły się w jeden poziom, jak normalnie tafla, jak 2 lata temu. Super. A tu Wam chcę zwrócić uwagę na taśmę elektryczną izolacyjną. Po 2 latach trzyma, nie odkleiła się, nie skruszała, więc super. Podsumowując, instalacja zrobiona prawidłowo, trzyma, wszystko ładnie pracuje, nic nie podpadało, nic się nie odkleiło, nic nie zapadło się, więc są efekty, klient zadowolony. Więc zapraszam do firmy Power Dej, zadzwoń, doradzimy, przyjedziemy, pa!